Dzień dobry, Państwa i moim gościem jest dawno niewidziany, dawno niesłyszany europoseł PSL-u Jarosław Kalinowski.
Witam pana, witam państwa.
PSL, członek Europejskiej Partii Ludowej, czyli tej samej grupy, w której jest Platforma, prawda?
Tak.
No to niech mi pan powie z łaski swojej i naszym słuchaczom, w co gra Jacek Saryusz-Wolski?
No i to jest smutne dla mnie. Myślę, że nie tylko dla mnie. Polityk o bardzo mocnej, ukształtowanej pozycji i tu w kraju, z zasługami w tym procesie integracyjnym. Bardzo mocną pozycję też wypracował sobie w Parlamencie Europejskim, bardzo szanowany, były szef Komisji Spraw Zagranicznych, jednej z najbardziej prestiżowych. Był szefem naszego klubu PO-PSL, którego żeśmy wspierali jako PSL w sposób szczególny.
Wie pan... Tak, ale Platforma go nie wspierała. Wie pan dokładnie, że on przez cały czas był sekowany przez Donalda Tuska.
Ja nie widziałem, żeby ktoś był przez dwie albo trzy kadencje szefem klubu. Był i to był dobrym szefem klubu. Dzisiaj też są bardzo dobrzy. Natomiast wracając do zasadniczego pytania.
No właśnie, w co gra?
Dla mnie to jest smutne, bo o tyle ja no mam nawet świadków, że rok temu już mówiłem, że widzę, że pan Jacek Saryusz-Wolski wystartuje z innych list niż Platformy Obywatelskiej w wyborach europejskich najbliższych, z list PiS-u.
Mówiąc wprost, list PiS-u.
Natomiast nie sądziłem, że da się uwikłać w tą grę przeciwko kandydatowi na szefa Rady pana Donalda Tuska, przeciwko tej kandydaturze i że będzie instrumentem w rękach de facto Jarosława Kaczyńskiego, który jest gotowy zapłacić wielką cenę za to, żeby pomieszać szyki Donaldowi Tuskowi.
Ale wie pan, ale wie pan, że to... Ale PiS to odwraca. Ale PiS to odwraca. Mówi tak, Jacek Saryusz-Wolski wzniósł się ponad partykularne partyjne interesy i gotów jest służyć Polsce, Europie.
Nie, no ja mam wrażenie, że jednak jego własne ego, pana Saryusza-Wolskiego, jego własne ambicje tutaj wzięły górę. I chyba jednak liczy na zapłatę ze strony Jarosława Kaczyńskiego.
Hej,
Jest to bardzo smutne, bo on w tym samym momencie daje zyski PiS-owi, daje zyski i to duże. Nawet jeżeli dostanie ministrem, jak to niektórzy mówią, to też uważam, że będzie zysk dla PSL-u, nie tylko dla...
wie pan, że nie
Zysk dla PiS-u, nie tylko dla...
wie pan, że nie zostanie.
Też mam takie wątpliwości, ale ja mówię nawet jeżeli. Natomiast stracił bardzo dużo w ostatnich dniach, nie tylko w oczach polityków polskich w Parlamencie Europejskim i obserwatorów tu w kraju, którzy nie popierają PiS-u i jego polityki w stosunku do Unii Europejskiej, ale stracił też w całym Europarlamencie.
No ale panie pośle, panie premierze, jest pan zbyt długo w polityce, by nie widzieć, że transfery w polityce są tak stare jak polityka.
Wie pan, transfery są, ale panie redaktorze, transfery są i dlatego mówiłem, że się dziwiłem, natomiast smutne to dla mnie, że dał się użyć jako instrument.
A w jakich partiach był Radosław Sikorski?
Transfery są, natomiast te transfery, nawet jeżeli są, to nie mieszczą się w kategoriach moich moralnych funkcjonowania w polityce.
Jeżeli PSL udziela lekcji moralności w polityce, zapamiętajmy tę datę.
Mówimy o transferach.
<laughs> Dobrze, panie pośle, a tak serio, Jeżeli Jacek Saryusz-Wolski, jak pan twierdzi, dał się użyć jako narzędzie, a jest zbyt szczwanym lisem, no to narzędzie jakby w jakim celu? To znaczy, co on z tego będzie miał? O.
Ja nie wiem, co będzie miał. Przed chwilą mówiliśmy o tym, że niektórzy obserwatorzy mówią, że może ministrem spraw zagranicznych, a może przyszłym komisarzem.
A byłby dobrym komisarzem?
Na pewno byłby lepszy od obecnego ministra spraw zagranicznych, pana Waszczykowskiego, bo jego poglądy, choć konserwatywne, czasem zbyt konserwatywne jak dla mnie w spojrzeniu również na Unię Europejską, no ale to jest w porównaniu do Waszczykowskiego i tego typu polityków PiS, no to jest europejski pełną gębą polityk.
A byłby lepszy od A byłby lepszym komisarzem niż pani Bieńkowska?
Pani Bieńkowska jest w mojej ocenie bardzo, nie tylko dobrym, ale bardzo dobrym komisarzem. Także nie chciałbym w ogóle nawet porównywać.
Co za niesłychana lojalność.
No ma dzisiaj pan Jacek Saryusz-Wolski wadę, z której już się nie pozbędzie. Tą etyczno-moralną pan mówi, że transfery są normalne. Ja pozostanę przy swoim, że nie jest to normalne.
Nie, ja po prostu cieszę się, że siwe włosy wreszcie, ale wreszcie doczekałem chwili, kiedy PSL mówi o moralności w polityce. Naprawdę warto było tego dożyć. Panie pośle, dołączy pan do chóru krytyków ministra Szyszki za ustawę pozwalającą gospodarzom, ludziom, którzy mają na swojej działce drzewa, ścinać je bez zezwolenia z gminy?
Jak dobrze pamiętam, to ta ustawa trafiła do Sejmu jako poselski projekt 7 grudnia. Ukazał się druk, a 16 była w sali kolumnowej głosowana. No nie było szans na to, żeby to rzeczywiście skonsultować i wychwycić błędy, wskazywane również na posiedzeniu komisji przez przedstawiciela Najwyższej Izby Kontroli. I niestety spełnił się ten scenariusz, że jest to wykorzystywane. Jarosław Kaczyński sam przyznał, że lobbowanie różnych firm. Intencja była dobra. Natomiast finał niestety dramatyczny. Jeżeli wczoraj...
Ale politycy PSL-u są bardzo oszczędni w krytyce. Oni wiedzą, że ludzie na wsi bardzo chcą mieć to prawo do tego, żeby swoje drzewo, które na ich działce rośnie, móc wyciąć bez łażenia do gminy.
Dlatego mówię i powtarzam, że intencja była dobra. Zresztą w Sejmie, przyzna pan redaktor, nie było posłów innych klubów również, którzy by jakieś zasadnicze wnosili zastrzeżenia, no bo intencja była słuszna.
To prawda.
Natomiast naprawdę trzeba było się przyjrzeć, czy przypadkiem pod skórą nie drzemie jakiś diabeł. No i niestety jest. Jeżeli wczoraj widzimy, że kilka hektarów gdzieś tam koło Łeby pada lasu chronionego, no są to straszne rzeczy, już nie mówię o warszawskich przypadkach, o których też szeroko media informowały.
Powiedział pan skóra, mnie się od razu... <laughs> Nie no, nie wiem, czemu się pan śmieje, ja chciałem spytać o tak...
No bo słyszałem, o czym chce pan ze mną porozmawiać.
Tak, chcę pana spytać, czy kupił pan żonie futro z lisów, a z jenotów?
Nie kupiłem. Też nie.
To trzeba się spieszyć, bo wie pan, że być może niedługo będą nielegalne.
No słyszałem konferencję pana Jarosława Kaczyńskiego, słynnego w Polsce bądź co bądź obrońcę zwierząt.
W tym wypadku psowatych, powiedzmy, a nie żadnych kotowatych.
Pamiętam spór o ubój tak zwany rytualny i słowa Jarosława Kaczyńskiego, który mówił, że PiS będzie głosowało przeciwko takiemu ubojowi, bo jest na wyższym poziomie kulturowym.
To zostawmy.
Czyli potraktował jak barbarzyńców tych rolników, którzy chcieli po 500 zł na sztuce dostawać więcej. Natomiast mówimy o futerkowych, tak?
Tak, i to psowatych, czyli jenoty i lisy miałyby być zakazane.
Wie pan, to nie jest pierwsza próba, żeby nawet zakazać.
Ale to proste, krótka piłka. Jest pan za zakazem hodowania tych zwierząt?
Nie, jestem przeciwko wprowadzeniu zakazu. Ja pamiętam, jak w 97 bodajże roku, a może 6 wprowadzono zakaz tuczenia gęsi na tak zwane stłuszczone wątroby, czyli foie gras. Kilkadziesiąt tysięcy polskich rodzin utrzymywało się z tej produkcji. W Polsce zakazano, Litwini na tym wygrali i Słowacy, bo oni przejęli od nas tą produkcję i Węgrzy też.
A pamięta pan kiedy... I Węgrzy. Pamięta pan, kiedy świat po raz pierwszy usłyszał o Marcie Kaczyńskiej? To było wtedy, kiedy Marta Kaczyńska wzięła udział w manifestacji antyfutrzarskiej.
No dobrze, ja pamiętam, jak ojciec Tadeusz Rydzyk tam używał różnych brzydkich słów.
Była jeszcze licealistką. Czyli pan jest za tym, żeby lisy można było hodować na futra.
Ja jestem za tym, żeby tak, ale żeby warunki, które muszą wypełnić hodowcy, były bardzo ostre i wyśrubowane.
O 500+, o gimnazjach i o paru innych rzeczach porozmawiam jeszcze w RMF24.pl i w Interii.pl. Słuchaczom RMF-u serdecznie dziękujemy. Mówimy im do usłyszenia do poniedziałku.